Jak szybko wykonujemy skręty, to musimy na pieska kręcić tą kierownicą. A tutaj jesteśmy w Hiszpanii, na torze, niedaleko Barcelony. A to jest nowy elektryczny Lexus RZ. Zobaczcie, jak ładnie się prezentuje, ale to nie o wygląd chodzi. Wiecie doskonale, o co chodzi. Jak ten samochód jeździ, jak zachowuje się system steer-by-wire, czyli system bez połączenia mechanicznego między kierownicą a kołami. Kierujemy nim za pomocą specjalnego wolantu, nie koła kierownicy. I postaramy się sprawdzić, jak ten system działa, jak ten samochód jeździ, jak się zachowuje na drodze, jak reaguje na polecenia sterowania od kierowcy. I to, mam nadzieję, da nam pierwszy obraz, jak dobry i czy dobry jest nowy Lexus RZ. Tak naprawdę na takiej prezentacji jak dzisiaj sierściuch zostałem wpuszczony za kierownicę na tej elitarnej pierwszej prezentacji przedprodukcyjnych Lexusów elektrycznych RZ. To tak jak widzicie z tym wolantem. Zamiast kierownicy, bo to jest steer-by-wire, czyli system, który nie ma połączenia mechanicznego między kierownicą a kołami. To jest pełny obrót. Od skrętu maksymalnego w lewo do w prawo. No co, jedziemy. Przełączamy się na D. Wygląda to wszystko bardzo łatwo i prosto. Zobaczymy, jak sobie ten system radzi. Ten wolant wymaga takich chirurgicznych, bardzo krótkich ruchów, a auto reaguje prawidłowo, a nawet powiedziałbym identycznie jak z układem klasycznym. Ja przed chwilą wykonałem kilka kółek RZ-em po tym samym torze, ale z klasycznym układem kierowniczym. No i tutaj na razie mogę powiedzieć, że po prostu nie czuję różnicy. To wszystko działa poprawnie, bardzo sprawnie. Naprawdę. To już nie ma szansy na to przekładanie. Jak kiedyś instruktorzy uczyli sportowej jazdy, to mówili, że jak szybko wykonujemy skręty, to musimy na pieska kręcić tą kierownicą. A tutaj, proszę bardzo, ręce cały czas w jednym miejscu tego wolantu, a auto wykonuje nawet bardzo ciasne skręty. Wychodzimy ze środka łuku, po zewnętrznej, ustawiamy auto między słupkami. O, nawet jak tak wyjdziemy ostrzej.
A my sobie teraz tu jeszcze wjedziemy na chwilę na minitor, który udaje nam wąskie uliczki w mieście. Od razu, <laughs> o, przedziwnie. Zobaczcie. Auto reaguje bardzo szybko, nadrzuca mi przodem, bo ja chcę wykonywać po prostu z nawyku bardzo złe ruchy. Ja chyba za bardzo szarpię tym wolantem. Dobra, to trzeba się przestawić. Dziwne uczucie, nie umiem wam go opisać, ale auto reaguje bardzo szybko na moje ruchy, a ja mam wrażenie, że tak jak nieumiejętnie driftujący kierowca, rzucam tym autem z lewej na prawą, strasznie nerwowo, bo chcę wykonywać takie nauczone, nawykowe, szerokie, wieloskrętne ruchy. A to nie o to chodzi. Zobaczcie, to można robić tak, o, delikatnie. Znowu praktycznie ruchy bez ruchów, a auto idzie po torze. Ale nie ukrywam, o ile przy dużej prędkości na torze tym samochodem jechało mi się identycznie jak autem ze zwykłą kierownicą i ze zwykłym układem kierowniczym. Ach, położyłem nawet jeden słupek, to tu musiałbym się tego troszkę pouczyć, bo odczucie jest dziwne. Naprawdę, <laughs> nie mogę się jeszcze przestawić. Ja to chyba jakiś gość starej daty jestem. Ale generalnie sam pomysł fajny. Jako fan technologii, nowych technologii, to mówię, jest okej.